Na początek ważna informacja. Recenzja nie zepsuje wam radości z lektury. Niespodzianki będę omawiał na samym końcu i dam wam o tym znać. Cześć, z tej strony Nerd Castle, a dzisiaj bierzemy na warsztat Gwiezdne Wojny Nowy Świt. Jest to następna fenomenalna opowieść, którą mam przyjemność recenzować. Tym razem jest to historia bliższa mojemu sercu, to właśnie Rebelianci byli serialem, który dorastał wraz ze mną. Na ten moment nie jestem pewien, czy yy, jest nadal dojrzałym serialem, może jest trochę dziecinny, ale mam nadzieję, że nie. W każdym razie dzisiejsza pozycja na pewno nie jest zbyt dziecinna. Mamy tu pełno picia alkoholu, brutalnych scen i tematów, które na pewno nie zostałyby poruszone w Rebeliantach. Sama historia zaczyna się jeszcze w czasach Republiki, kiedy Kanan Jarrus jest ciągle Calebem Dume, młodziutkim kandydatem na rycerza Jedi. Ten wstęp to bardzo dobre uzupełnienie całości, tym bardziej, że nie jest to pierwszy lepszy fanserwis. Zarówno mistrzyni Billaba i Obi-Wan Kenobi przewijają się w myślach głównego bohatera na stronach powieści. Później śledzimy poczynania wcześniej wymienionego oraz Hery Syndulla oraz okoliczności ich pierwszego spotkania. Dla mnie, jako osoby z Górnego Śląska, górniczy klimat panujący w większej części powieści jest bardziej niż swojski. Jeśli chodzi o kopalnię, to pracuje tam Kanan i jeszcze dwóch bardzo ważnych bohaterów. Pierwszy to Skelly, zwykły ludzki weteran wojen klonów i znawca materiałów wybuchowych, dość nieznośny na początku, ale im dalej w las, tym bardziej mu współczujemy. Chyba ma protezę ręki, ale czy należy ona do rodzaju Klatunian, ciężko mi w sumie potwierdzić. Drugą i ważniejszą jest Okadia. Jest to starszy wiekiem mężczyzna, który prowadzi bar i jest kimś w rodzaju bliskiej osoby dla Kanana. Ten cały czas uciekając przed Imperium, tak naprawdę dopiero z nim zawarł dłuższą relację. Okadia dba o niego, ten przesiaduje o niego w barze, ponieważ alkoholizm pozwala mu zagłuszyć moc w sobie. Jest także jego chlebodawcą. Znaczy Okadia, nie alkoholizm. Jest to również bardzo ważna postać, jeśli chodzi o popchnięcie relacji Hery i Kanana. Bardzo przyjemnie czytało mi się momenty, gdy obaj panowie wchodzili ze sobą w interakcję. Naprawdę pozwoliło mi to spojrzeć na Kanana trochę inaczej. Inną istotną postacią jest Zaluna, Sulustanka pracująca w czymś w rodzaju sieci monitoringu, ale bardziej stawiającej na inwigilację obywateli. Bardzo ważne są postaci związane z Imperium Galaktycznym. Mamy tu pierwsze wystąpienie Rey Sloane, która później pojawia się na przykład w trylogii Aftermath, a ostatnio dostała nawet swoją wersję jako minifigurka Lego.
Z reżimem związany jest także główny antagonista, hrabia Vidian. Jest to cyborg z piekła rodem, który przeraża i wydaje się naprawdę strasznym przeciwnikiem. Choć pewnie Kanan, gdyby chciał, to mógłby go rozmontować używając mocy. Albo tylko to moje dziwne wizje spowodowane wojnami klonów z dwa tysiące trzeciego roku. Vidian jest bardziej maszyną niż człowiekiem. Potrafi wyświetlać dowolne pliki przed oczami, wydawać rozkazy tylko myślą, a nawet przeprowadzać rozmowy na odległość, nie mówiąc nawet słowa. Jest również pozbawiony ludzkich uczuć. Nie interesuje go los innych. Jego jedynym celem, który osiąganie za każdą cenę, byle tylko imperator był zadowolony. Dziwi się na przykład, czemu przy kadiach z kwasem pracują droidy, a nie ludzie. W końcu materiał organiczny szybciej się rozkłada i prędzej można znowu używać kadzi z kwasem. Jego pierwszą ofiarą jest neimodiański dyrektor kopalni, którego za brak efektywności hrabia własnoręcznie zakatował na śmierć. Z pozostałych bohaterów muszę wymienić także Besalisków. Jest to małżeństwo związane z kopalniami oraz właściciel miejscowej jadłodalni. Brzmi znajomo, co? Ja osobiście wolę określać Besalisków jako tych dobrych i sympatycznych, tacy są również i tutaj. Akcja w powieści jest wartka i przybliża nam znakomicie postaci Kanana i Hery. Jest to z całą pewnością niezbędna pozycja dla miłośników rebeliantów. A ja żałuję, że Kanan zmienił się aż tak w serialu. Choć możemy to sobie wytłumaczyć tym, że nie musiał już tyle pić, bo przestał się ukrywać. Nie jest też wulgarny, w stylu Simpsonów. Nie ma tu wulgarnych niesamowitości. Nowy Świt stawia na wartką akcję i swoiste studium życia pod imperialnym butem. Oprócz sieci monitoringu dowiadujemy się też na przykład o braku schronisk dla zwierząt. Imperium bowiem stwierdziło, że bezpańskimi milusińskimi zajmie się lepiej krwawy kult kręcący się po cmentarzach w nocy. Mamy też dużo szturmowców oczywiście, co jednak trochę mnie zastanawia, no bo w końcu jak to jest? Imperium używa bardziej szturmowców czy zwykłych żołnierzy takich jak w Solo? W każdym razie lubicie rebeliantów, albo lubicie starą trylogię, albo lubicie Gwiezdne Wojny, przeczytajcie. Nie zawiedziecie się, a historia i klimat na pewno Was zainteresuje. Dla każdego coś się tutaj znajdzie. A teraz po chwili przechodzimy do recenzji ze spoilerami. I na sam początek. Okładka to swoisty readbait i trzeba się z tym zmierzyć. Biorąc ją do ręki, widzimy Kanana z mieczem świetlnym, myślimy sobie, o fajnie, Jedi kontra żołnierze Imperatora. Bzdura! Kanan ani razu nie zapala swojego miecza na kartach powieści. Pod sam koniec, co prawda, zabiera go ze sobą schowanego w futerale po lunetce. Ale czy go używa? No nie! W momencie, kiedy mógłby, myśli sobie, to jeszcze nie czas. No nie jest to uczciwy zabieg moim zdaniem, ale za to nadaje większej wagi momentowi zapalenia miecza po raz pierwszy w Rebeliantach.
Co tu mogę wam jeszcze powiedzieć? Vidian to absolutnie zła postać, bardzo mi przykro z powodu kochanych Besalisków, którzy zginęli przez niego. Jest to postać, która pokazuje, na co Imperium naprawdę jest gotowe. Nie ukrywam, jego przemiana z Limuela Tarsy w Vidiana jest naprawdę ciekawa. I bardzo dobrze, że żegnamy się z nim na dobre, tym bardziej, że jego żywot kończy nie kto inny jak Skelly. Tego gościa też szkoda. Do gustu przypadł mi sposobny, jako taki mały stateczek z wyrzutnią płomiennych kul. Super by się prezentował w serialu jakimś na przykład. Swoją drogą nie obraziłbym się, gdyby postanowiono przełożyć Nowy Świt na serial, na przykład. Niektóre sceny aż się o to dopominają, szczególnie pościg za busem Okadii. Dostajemy nową planetę i księżyc, poza tym chyba nie ma za dużo rozbudowy. Wiadomo, Okadii też szkoda, bo facet był naprawdę w porządku i bardzo jest go, jest przykro po prostu czytelnikowi przez to, jak skończył. Zaluna ma taki melancholijny koniec, ale można sobie mówić o pewnym odkupieniu, jeśli o nią chodzi. No i to zakończenie. Bardzo ładnie spina się z prowadzeniem postaci. Wow, naprawdę muszę powiedzieć, że się wszystko ślicznie spina w tej książce. Sam finał, a najbardziej wątek sali operacyjnej i bitwa na mostku to fantastycznie napisane sceny. Do tego również wcześniej wspomniany pościg, czy nawet wizyta w Moonglow. Naprawdę podobała mi się ta pozycja. Mam tylko jedno zażalenie do Filoniego. Napisał parę słów na początku, ale mam wrażenie, że książki chyba koniec końców nie przeczytał. Bo co innego powstrzymało go przed wprowadzeniem Zaluny, czy wspomnieniem o Okadii albo Vidianie w Rebeliantach. Naprawdę. Nie dość, że miło by się to zrymowało, wiem, tak jak poezja, to jeszcze ktoś oglądając Rebeliantów poszukałby informacji i przeczytał Nowy Świt. Bardzo nieładnie i totalnie zmarnowana okazja.